O kurwa, co to jest?
Ops, ops, cycki, cycki. Cycki.
Co to kurwa jest? Ej, ja ich powinienem pozwać czy nie? Czemu Wojan jakiś ptyś kurwa wydają piosenkę o tytule Plecak? Co to kurwa jest? I to jutro wychodzi. Co to kurwa jest? Pojebało go? Ja jest pierdolnięty? Pewnych rzeczy się kurwa nie tyka. Trzeba było se, nie wiem, nazwać kawałek tornister albo kurwa, nie wiem, torebka kurwa, ale plecak? Co za dziwki.
Gdy się ze mną, jak idziemy w teren, mamy tyle rzeczy, nic nam nie zabierzesz. Tylko plecak, jak wchodzimy w nether. Moje miasto świeci na serwerze.
Plecak, zawsze na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako
Dobra, zmieniasz tą kurwa, po pierwsze, zmieniasz tą nazwę piosenki na portmonetka. Już zaraz, bo zostaniesz inaczej zniszczony. Dwa, przepraszasz oficjalnie w komentarzu, przepraszam wielkiego trendsettera Young Multiego, że miałem czelność użyć tego samego słowa, co on w 2017 roku, wydając najświeższy debiut w Polsce. Tak, nowa fala. Trzy. Zakaz na miesiąc, nie, zakaz na pół roku wydawania piosenek. I zmieniasz nazwę kanału Wojan Games na Podnóżek Young Multiego. Na rok. Taka jest kara. Inaczej zostaniesz zniszczony i strawiony. A i jeszcze procent, właśnie, tak jak Axel napisał, jeszcze procent kurwa ze sklepu wojanshop.pl. 60% zarobku dla mnie. Z tych wszystkich kurwa rzeczy. I wtedy odpuszczam. Jak nie, to jutro jest kurwa, no jutro jest karamba, nie? <laughs> A jeszcze hasło do konta. Jeszcze hasło do konta. No. Za łagodne warunki dałeś? No, niech zna kurwa dobroć moją, dobre serce. Tak, o właśnie, ja co napisał, żeby tylko nie pomyślał o zmianie nazwy na torba, to też tytuł trendsettera. Prawda, też mam taką piosenkę. No, nie możesz. Nie możesz. Niestety. Już i tak się kurwa ciesz, że zrobiłeś piosenkę Dirta wolałem do kranu, co jest praktycznie kopią piosenki Potęga Dirtu. Ciesz się, że cię kurwa Gimson nie dojechał. Więc kurwa, no. Ciesz się kurwa, że możesz jeszcze być na tym YouTubie, tak? Ty jesteś rozjebany, TikTok dzisiaj zapłonie imbecylu. Dobrze kurwa, trzeba farmić klipy. Niech się kurwa tam pozabijają w komentarzach. Śmiecie. <laughs>